Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku sobie zagramy z X krotko.
Siema, siema.
Z X krotko sobie zagramy Bed Wars... Bed... Bed... <laughs> Bed Warsy.
Minecraft BedWars.
Dobra, oczywiście zabudujemy sobie najpierw łóżeczko.
Są czerwoni. O, czerwoni się już budują.
Już się budują trzy grzyby.
Dobra, ja przebuduję taki most yy, tutaj.
Spadł.
Bo ja będę odpanego.
Ja zniszczę, zniszczę. Zniszczam.
Dobra.
Aaaa! Zabijam.
Kurde, co za grzyb.
Dobra, ja się chyba do diaksów dobuduję. E. Nie!
Nie no, czy ja się nauczyłem go y, Speed Bridge'a w końcu?
Chyba się dobudujesz. I się dobudowałeś.
O kurde.
No i git.
Ile masz M?
Cztery.
O, to teraz y, za te trzydzieści sekund idealnie. Ej, zielony tam, tam rzuci!
Surprise, motherfucker.
No dajesz, ziomek.
Poczekajmy, poczekajmy. Aha, T N T, fajnie.
E, T N T, T N T, T N T, T N T. Czy tylko u mnie oni mają taki dziwny ping wysoki? O, sześć diaksów, sześć diaksów, sześć diaksów.
Znaczy, no... no.
sześć diaksów, dobra.
O, nice, dobra.
Let's go. Na...
No, ile ta runda trwa w ogóle? Bo zostali tylko z, z, złoci.
A, tylko złoci.
No.
Dobra, to łatwo z nimi.
Idzie, idzie, idzie.
Oho, idzie, idzie, idzie. Nie, proszę z perełką.
Spróbuj go zabić, a ja sobie tego seta kupię.
On ma fireballa. Widzę to.
Ej, w ogóle co to jest? List walentynkowy. Chyba coś do ciebie. Aha. Co? No to jest jakieś dziwne. A ma firebola. Nie wiem, mo może go zbejtuję, że się buduje? Albo coś. O!
Już się fireballa.
Dobra, rzucił we mnie. T N T odpalił. Co on będzie? On chyba do naszej bazy będzie leciał.
On...
Czy co? No, musimy się... Chyba, że...
No.
No, o kurde, kaka.
Co?
Ale to są grzyby, to może ich rozwalimy.
jeden na jeden?
Nie.
czterdzieści dwa złota mam.
Ej, idą!
Gdzie są?
Znaczy, na środku są gdzieś.
Gdzieś na środku są.
I idą, a nie, <laughs> jednak nie. Pa, <laughs> tam przy moście jest.
Idą.
Gitara, siema.
Nie, ja bym tam poszła, ale oni mają przewagę.
W ogóle bloków nie mam. siedem bloków, sześć.
Ty wojan.
Ty Wojan.
<laughs> Dobra. Idziemy tam do nich, czy nie? Nie!
Jezus Maria!
Zdał.
Co się stało?
Nieważne.
Dobra, ziomek, ziomek, ale mam jeden na dwa.
Gdzie ty jesteś?
Jede, jednego odrzuciłem, jednego odrzuciłem.
Czekaj. Nice.
Tak! Zabiłem ich dwóch? Tak, zabiłem ich dwóch.
Ta!
Mam trzy i pół.
Jezus, ale Natana zrobiłam. <laughs> Pozdrawiamy Natana, który nie chciał z nami grać.
Który teraz Fortnite'a gra.
Miał z nami nagrywać, ale on wolał grać w Fortnite'a. Nie. Kurde, muszę się dobrze ustawić.
Pamiętam.
O!
O, już możesz uderzyć.
O! <laughs> Jezus!
No kurde, klikam spację, ale no ten skraft jest jakiś odklejony, że mi ja spadam po prostu.
Dead. Dead. Okej. Ja go rozwalę może. Okej. Nie! Jeszcze to. Tak zwane szybkie oro.
Nie no, biały.
Nie no, on już tutaj pewnie autoklikera odpala.
Ja! Ale mnie wywalił! To jest!
Cheater pewnie. O! Chodź tu, grzybie.
Nie no i dawaj dzika. No dawaj dzika.
Trzeba się popisać swoimi umiejętnościami. Kurde.
Dobra, ja uciekam. Mam cztery, cztery akcje mam. Proszę.
Dobra.
No!
<laughs> E, biały idzie do nas, biały idzie.
Lata dwa dwa.
E! On nam zaraz rozgrzybi łóżko. Dobra, dead.
I masz dużo H P?
No, tak plus minus.
O! O! Gość mnie zrzucił.
Dead. Nie! Dobra, teraz dead. Ej, kurde, co mi to dało w sumie?
Dobra, ja, ja nożyce kupuję i tam do nich.
Ale się pocę. <laughs> Nie no, dobra. <clears throat> No, czekam tu na Nic!
Co? Ale ja w ogóle lagów nie mam, ja się dziwię, mam pięćdziesiąt F P S-ów.
Niemożliwe. <laughs> Wow. <laughs> sześćdziesiąt to już jest tak...
No dobra, może czasami czterdzieści osiem, ale...
Mamy po bedzie, no. A gdzie ten chłop? A, biegnie tam. X krótkie. On odgapił od ciebie, no! Co?
To odgapił od X krótkie.
X krótkie się chłop nazwał. X krótkie.
Ja domyślam się, że niektórzy mogą się moją nazwą inspirować, ale że aż tak? X krótkie! Dobra. Co to są za nazwy?
Pa już! Pan, pana tego chłopa. Co on robi, no?
Czekaj, bo nie...
Co za grzyb. My zaraz beda nie będziemy mieli.
Te... A czytałaś te y, opi... <clears throat> Te op... O, co?
Dead.
Te opisy, jakie tam są? Jak się ten...
No, ja chciałam ci wysłać te takie, ym, nie wiem, mrr, ale z ciebie kocur, czy coś takiego.
O!
<laughs> Nie wiem, co to było.
Coś jest tam, dobra. No!
No, nie, no nie, no, chłop mi strefę robi.
O kurde, dobra, dobra, dobra.
Aha, my już beda nie mamy.
Ym...
Fajnie, wycofka, wycofka. Jeden ma jeden H P. Nice.
Dobra.
A oni są mocni. Znaczy, no, pewnie autoclicker oczywiście. Ukradnięty tekst z piosenki Maty. Ch- chciałbym cię mieć, ale wstydzę się zagadać. Żałosne.
Serio?
No.
Nie, pewnie y, ci twórcy Coxcrafta pewnie wpisywali y, słodkie komentarze na walentynki z oh, Ohio.
<laughs> Wow, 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 wow.
Ej, czekaj, bo tam fireballe ci lecą. Moje.
Wow, no nie.
Ej, a masz więcej niż jedną myszkę?
<clears throat> No, teoretycznie to mam dwie myszki.
Bo możesz nagrać odcinek Minecraft Bedwars, ale zginę, zmieniam myszkę.
Nie, no to bym musiała pożyczyć od ciebie.
Mogę nawet ci pożyczyć Bloody te, ten, ten, mogę ci pożyczyć myszki.
O, dobra.
Bo klawiatury to nie, bo...
<laughs> Nie, ja jej nie będę w nią walić.
<laughs>
Ale i tak nie chcę, mam swoją.
Co? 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 Ach. Co robić?
E, znaczy, oczywiście Seba bardzo dba o swoją klawiaturę.
Co?
Oczywiście, że tak.
Ja mam pomysł, jeżeli będzie pięćdziesiąt łapek pod tym, to nagrywasz, musisz nagrać ten odcinek.
Dobra. pięćdziesiąt lajków widzowie i nagrywamy, że zmieniamy myszkę. Co, co każdą śmierć czy fraga?
Może śmierć, bo fraga to...
O, no to będziemy bardzo często zmieniać.
To tej myszki point nigdy nie zmienisz.
Będziemy... O, ty grzybie. Nie, ja ci zaraz pokażę. Ja ci zaraz pokażę.
<laughs>
Wow, i teraz robię fraga.
Naprawdę, tym razem nie.
I co? I kto nie zrobi fraga?
Bo on miał Loa.
Dobra, loła, loła, na pewno. Miał full H P.
No ta.
Pa! No jest.
Dobra, dajesz tego chłopa.
Dead. Ile ty masz myszek tak łącznie?
Trzy.
Trzy.
Gdybym w domu poszukał, bym miał czwartą. Ale oczywiście trzy gamingowe. Nie żadne biurowe.
No tak.
Z Shopee za pięć złotych, Blodia sześćdziesiąt X plus.
<clears throat>
Boże, z Downem.
Zdał. Ale my beda nie mamy.
Co? Dobra, to tak jest jeden v jeden na dwa.
Zaraz może być <laughs> jeden na jeden, bo z moim Ohio chodzeniem.
No, bo spadniesz, no wiem, wiem. Idę, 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 idę.
Boże, te firebole głupie. Dla widza, dla widza. Dawaj, dla widza.
Gdzie on? No!
Kurde. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego Ohio odcinka, yy, moich umiejętności, pokazu.
A bardziej brak pokazu.
Dobra, no w sumie to są umiejętności dla specjalnych ludzi, specjalnie wybranych. <laughs> No, także to tyle, siema.
Nara.